Cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, Dawid z tej strony. Zapraszam Was do recenzji drugiego już magazynu LEGO Bionicle i dołączonego do niego zestawu. Do całego zestawu mamy dołączoną taką oto maskę i z drugiej strony jest jej inna wersja. Mamy tutaj Władcę Ognia, tam był Władca Kamienia. Tak więc w zależności od tego, jaki bohater nam odpowiada, możemy sobie tę maskę wyciąć. Nas to zbyt nie interesuje, dlatego odkładamy ją sobie na bok. Zobaczmy w samym magazynie, jak to wygląda. Ja już widzę, że mam kamerę źle ustawioną i chyba to zmienię, żeby było <laughs> Wam wygodniej. No, już jest trochę lepiej, tak więc możemy dalej kontynuować recenzję magazynu. Tutaj mamy sposób budowy naszego sokoła. Tak więc instrukcja jest na pierwszej stronie. Dalej mamy komiks. I tak, co tu mamy dalej? Oczywiście gry, zabawy, dopasowywanie elementów. Oczywiście standardowo znajdywanie różnic pomiędzy obrazkami. Dalsza część komiksu. Co się rzuca w oczy? Nie mamy plakatu w środkowej części komiksu, ale za to mamy maskę, jeśli kogoś interesuje. Według mnie plakaty się sprawdzają o wiele lepiej. Bohaterowie w jedności, czyli mamy dalszą część komiksu. Naprawdę długi, mało reklam jak do tej pory. Tutaj mamy już konkurs. Dalej oczywiście komiks. Tutaj możemy zobaczyć, jak możemy przypiąć naszego sokoła Agil i Ekimu. Ja niestety nie mam tego bohatera, więc nie będę w stanie Wam tego zaprezentować. Ale tutaj możecie zobaczyć, w jaki sposób jest to przymocowane. Tutaj dalej reklamy, jak możecie zauważyć. I co się rzuca w oczy, nie mamy niestety zapowiedzi nowego magazynu Bionicle. No być może pierwszy numer źle się sprzedał, drugi jest już tylko takim zakończeniem. No nie wiem, mam nadzieję, że nie. No może gdzieś przegapiłem, ale nie wydaje mi się. No nic, jeszcze raz przejrzę ten magazyn, ale tymczasem przejdźmy do samego zestawu, który najbardziej nas interesuje. W porównaniu do poprzedniego magazynu LEGO Bionicle mamy tutaj zupełnie inne elementy, nie są one tak duże, za to jest ich więcej, jest ich tutaj 29, więc jeśli jesteś mocerem i się zastanawiasz, możesz tutaj zobaczyć, jakie elementy są właśnie dołączone do tego zestawu Bionicle. Tak wygląda nasz sokół po zbudowaniu. Ma on sporo ruchomych elementów, jak możecie zobaczyć. Jego głowę możemy bardzo fajnie tutaj wypozować. Możemy ją ustawić w praktycznie dowolnym kierunku. Tutaj na boki ma ona mniejszy zakres ruchu, w górę, w dół oczywiście większy.
Tak wygląda ona z bliska. Ten element jest ciekawy, ponieważ najczęściej funkcjonuje on jako uchwyt do wiaderka, jeśli pamiętacie z innych zestawów. Skrzydła no dość szerokie, nadają mu tej wielkości. Są w takim kolorze złotym, jak możecie zobaczyć. Ogon także. On nie jest niestety ruchomy. To jest taki jakby minus, można byłoby go jeszcze ustawić, byłoby to o wiele ciekawsze moim zdaniem, jeśli chodzi o pozowalność. Natomiast same skrzydła oczywiście ruchome, no bo też zawiasy kulkowe, więc one tutaj robią fajną robotę. Bardzo dobrze się to ustawia. Pozowalność jest moim zdaniem bardzo dobra. Jeśli chodzi o ten element, no to nie możemy go nigdzie ustawić, no to jest ten minus troszkę, że bez dodatkowego bohatera, na którym możemy naszego Ekimu ustawić, no za wiele nie podziałamy. A tutaj ten dodatkowy element, który nam został po zbudowaniu Ekimu, jest przypinany do naszego Agila i może on służyć jako przyczepienie do jego broni. Ponieważ musimy tutaj zrobić miejsce dla sokoła, jak widzicie na ramieniu, więc ten element gdzieś by mógł ulec zgubieniu albo no, zaginąłby w akcji. A tak mamy go przypiętego do biodra naszego bohatera. Tak więc podsumowując, czy warto ten zestaw nabyć? No jest on zupełnie inny jakby stylowo w porównaniu do pierwszego numeru magazynu Bionicle. No, moim zdaniem warto poczekać na trzeci magazyn, żeby przekonać się, żeby sobie wyrobić większą opinię. Moim zdaniem o wiele więcej ciekawszych elementów. Taka jest moja opinia. Jeśli się z nią zgadzacie, no to wyraźcie swoją opinię w komentarzu bądź w zalajkowaniu, bądź nie tego filmu. Ja Was pozdrawiam. Czy namawiam do kupna tego magazynu? Nie wiem. Moim zdaniem tu jest o wiele więcej przydatnych elementów. Tak już podsumowując. Dzięki za obejrzenie odcinka, pozdrawiam i do następnego. Cześć!